Zastanawiacie się, dlaczego taki strój? Za chwilę zobaczycie. Najpierw trening, pompa, a zaraz idę na sesję zdjęciową. Zaczynamy! Stary, ale beka. Pusta torba. Muszę ćwiczyć w tym. Dzisiaj ćwiczę w koszuli i w krawacie. O kurde! Coś się urwało. Rwiemy do końca. Ech. I poszło z drugiej strony. Rwiemy do końca.